Cześć wszystkim! Ja jestem Pani Planta i dzisiaj mam taki delikatny, jak to by moja przyjaciółka określiła, dzień kozy, czyli to znaczy, że najchętniej to schowałabym się przed całym światem, żeby nikt mnie tylko nie oglądał, nie widział, ale mam ten komfort, że to ja zapraszam Was do siebie, więc tylko góra wygląda mnie przyzwoicie. Dołu nie będę Wam pokazywać, jak wygląda, ale czuję się komfortowo, tak więc możemy lecieć z dziś. To będzie ciężkie. Tak więc możemy lecieć z dzisiejszym tematem. Ja już mam tutaj herbatę, mam nadzieję, że mi potowarzyszycie. Opowiemy sobie dzisiaj o mojej monsterze variegacie, a konkretnie o tym, jak u mnie się znalazła. Tak więc zapraszam. Moją monsterę variegatę w sumie kupiłam bardzo spontanicznie, ponieważ jakoś bardziej nie planowałam jej zakupu. Pewnego dnia siedziałam sobie i po prostu wpisałam w przeglądarce, jak kupować rośliny ze stron zagranicznych. I pierwsze co, wyskoczyło mi blog pani Stacja Plantacja. Link do profilu na Instagramie będziecie mieli w opisie. I właśnie tam były pokazane 5 sklepów, z których można kupować rośliny właśnie z przesyłką do Polski. I pierwszy sklep, który mi się wyświetlił, albo drugi, już teraz nie pamiętam do końca, to był właśnie ten, z którego mam tą oto monsterę. Link do tego sklepu będziecie mieli w opisie. Całą moją jakby opinię na temat tego sklepu również Wam tutaj przedstawię. Chciałabym tylko powiedzieć, że nie jestem jakoś mega w tym wprawiona. Jest to mój po prostu pierwszy zakup, nie jestem ekspertem. Myślę, że inne osoby mogłyby się lepiej wypowiedzieć w tym temacie. Ogólnie odbierzcie ten filmik jako moje wrażenie pierwszego kupna swojej rośliny z zagranicy. I tak. Ogólnie nie miałam za dużo co się zastanawiać, ponieważ widocznie ta monstera musiała jakoś szybko wlecieć na stok, bo zaczęła się wyprzedawać w bardzo zatrważającym tempie. Ja wcześniej już jakoś tak trochę myślałam nad tym, znaczy w sensie szybko myślałam, może tak, jaką roślinę chciałabym kupić i nie bałam się zdecydować na monsterę jako mój pierwszy wybór i to Z dość dalekiego kraju. Ja wiem, że można i kupować rośliny z Tajlandii, ale no dla mnie Francja mimo wszystko jest daleko, szczególnie że ja oczywiście kupuję rośliny internetowo, ale bardzo długo się nad tym zastanawiam, nad tym moim zakupem. Jakby wybrałam monsterę, dlatego że była ona, że wiem, że jest to roślina bardzo wytrzymała na większość warunków. A teraz mamy już troszeczkę chłodniejsze dni, więc musiałam się liczyć z tym, że będzie musiała się ona zmierzyć z różnymi warunkami atmosferycznymi, a nie do końca wiedziałam, jak będzie ona zapakowana, tak więc no, większość rzeczy musiałam wziąć pod uwagę. Po pierwsze, co jest bardzo dużym jakby plusem tego sklepu, jest to, że po kupnie bardzo szybko dostałam wiadomość od właściciela, właśnie w języku angielskim, że moja transakcja została przyjęta, że wszystko jest w porządku, że pieniądze są no, w drodze i że ogólnie moje zamówienie będzie do realizacji. Myślałam, że to jest taka zwykła wiadomość, wiecie, jak zazwyczaj wszyscy sprzedawcy wysyłają taką od razu automatyczną odpowiedź, ale widocznie nie, ponieważ ja odpisałam na tą wiadomość, że nie mogę się doczekać i czy byłaby możliwość zobaczenia tej monstery, jakieś zdjęcia, tak? W sumie nie wiem, dlaczego mnie tak to pokierowało, nie wiem, nie mam pojęcia dlaczego, tak po prostu poprosiłam. Za około 2 godziny, może 3, dostałam zdjęcia właśnie tej monstery, czyli rośliny, która miała do mnie przyjść, co było super i co uważam za ogromny plus tego sklepu, jeżeli chodzi o kontakt z klientem. Naprawdę, jeżeli mogłabym dać 5 gwiazdek, daję 5 na 5. Dostałam 3 zdjęcia, które możecie właśnie teraz zobaczyć. Więc od razu oczywiście urzekł mnie ten liść, byłam mega podekscytowana tym, że no taką będę miała piękną roślinkę. I naprawdę, naprawdę tym byłam zachwycona. Wysyłka była dosłownie ekspresowa, pomimo tego, że mają napisane tam w opisie chyba, że realizacja zamówienia jest do 4 albo 5 dni, to moja przesyłka była wysłana już następnego dnia, co też zostałam, o czym też zostałam poinformowana. Co jest fajne, dostałam oczywiście ten taki klucz, kod, który mogłam sobie wpisać i widzieć, gdzie przesyłka jest w każdym momencie. Tak więc to bardzo mi to ułatwiało ogólną orientację, co się dzieje z moją rośliną. Czyli tak, kontakt z klientem super, czas wysyłki no ekstra.
Przesyłka szła do mnie 6 dni. Ja ją zamówiłam we wtorek, a była u mnie już w moich drzwiach w poniedziałek. Myślę, że jest to tak dosyć normalny termin. Nie wiem, może jeżeli ktoś lepiej wie, ile powinna do mnie iść ta przesyłka, to może się tutaj wypowiedzieć w komentarzu, ale ja jakby liczyłam się z tym, że właśnie coś koło tygodnia będzie ta przesyłka szła. Tak więc uważam też, że jest to okej, nie mam żadnych zarzutów. I moje pierwsze wrażenie, kiedy przyszła, to zdziwiłam się w ogóle, co to jest. Bo przyszła zapakowana właśnie w taki bardzo wąski karton. I na początku nie byłam pewna, co to jest. W ogóle moje pierwsze myśli było to, że ktoś mi wysłał w tym rulonie plakat tej monstery, a nie samą roślinę. <laughs> Tak więc no, ten mój pierwszy szok był taki, o co chodzi, bo jak widzicie, teraz ona siedząc na moich kolanach, no jest dosyć rozłożysta, a wtedy była naprawdę w takim rulonie, jak kupuje się plakaty. Okej, ale mówię, dobrze, dobrze, rozpakujemy i zobaczymy, jak to będzie. I właśnie teraz możecie zobaczyć na przebitkach, jak to wyglądało. Nie wiem, jakie wy macie wrażenie odnieśliście, ale no dla mnie to było bardzo dziwne, że tam się zmieściła taka oto roślina. Była zapakowana tylko w papier. I jeszcze do tej przesyłki dostałam mały bonusik, czyli Scindapsusa Silver N, co było mi bardzo, bardzo miło. Rozpakowywałam tą monsterę. Trochę się bałam, jak widzicie, tak pod palcami czuwałam, żeby nie naciąć przypadkiem gdzieś liścia. I jeżeli miałabym coś powiedzieć, to tutaj właśnie to jakby pakowanie było ok, ale może nie do końca było w 100% dla mnie zadowalające. Ja przyzwyczajona trochę na polskie warunki, gdzie to zapakowanie naprawdę według mnie nie ma żadnych zarzutów, no to tutaj wydaje mi się, że taka daleka odległość, gdzie mogą być dość duże różnice temperatur między dniem a nocą, między jednym położeniem geograficznym a drugim, no to zapakowanie w taki papier monstery, czy rośliny, akurat w moim przypadku monstery, no mogło się nie do końca sprawdzić. Chociaż zabezpieczenie korzeni było bardzo dobre, bo dostałam je właśnie w mchu.
Tak więc tutaj nie mam jakby się o co uczepić, ale samo zapakowanie w sam papier i żadnego niczego więcej wydaje mi się chyba, że jest nie do końca wystarczające, ale mogę się mylić. Jednakże zobaczcie sobie, że monstera, która do mnie przyszła, widać, że troszeczkę przeżyła w tej podróży, ponieważ na zdjęciu wygląda ona idealnie. Nie miałabym żadnych zarzutów co do tych zdjęć, ponieważ roślina jest bardzo dobrze uchwycona, wszystko jest bardzo dobrze pokazane, tak więc no nie mam żadnych jakichś uwag co do właściciela sklepu, że na przykład wysłał mi monsterę w nie najlepszym stanie. Nie, uważam, że monstera ze sklepu wyjechała w idealnym stanie, a po prostu w podróży troszeczkę jej się tam dostało w kość, bo liść, który wyszedł nowy, widać, że końcóweczka była delikatnie zeschnięta. Obstawiałabym to raczej na przemarznięcie delikatne rośliny. Tutaj widać, że boczek mamy też troszeczkę taki zeschnięty. Niestety nie mam filmu z korzeniami, ale jeden korzeń też był do wycięcia. Tak więc no, ta przesyłka wdała się jakby w kość mojej monsterze. Na szczęście nie na tyle, żeby zaatakowało ją coś, jakiś grzyb albo żeby w ogóle mi zmarniała. Nie, tego to nie. Ona po chyba tygodniu od razu się podniosła, jeżeli da mi tylko żyć. Jeżeli chodzi o monsterę, uważam, że jest to zakup dla mnie bardzo udany. Scindapsus też przyszedł w dobrym stanie, troszeczkę się ususzył, ale wrócił do normalności, wystarczyło go po prostu włożyć do wody i tyle. I sobie rośnie. W ogóle ta szczepka Scindapsusa już miała korzenie, tak więc wystarczyło ją tylko troszeczkę podreperować i od razu włożyć do ziemi i super sobie on rośnie. I monstera uważam, że jest w dobrym stanie. Naprawdę zdarzyło mi się w gorszym stanie kupić rośliny w jakimś innym sklepie.
niż właśnie ona po tygodniu zamknięta w małej paczce do mnie przyszła. Tak więc nie mam tutaj żadnych większych zastrzeżeń. Uważam, że jest ok. Ale tutaj chciałabym zwrócić Waszą uwagę na właśnie dobór odpowiednich roślin, które będziecie kupować właśnie ze stron zagranicznych. Bo o ile są to rośliny dość wytrzymałe, takie właśnie jak monstery czy scindapsusy, które wytrzymają więcej, które jakby lepiej sobie poradzą z różnymi niedogodnościami, no to macie większe prawdopodobieństwo tego, że ta roślina przeżyje Wam w transporcie. Pamiętajcie o tym, że teraz pogoda jest inna niż w lecie. Różnice temperatur w różnych szerokościach geograficznych mogą się bardzo różnić, szczególnie dniem i nocą, a ta przesyłka no troszeczkę idzie i spędza gdzieś te noce, dnie na magazynach. Tak więc tutaj też miejcie to pod uwagę. Może nie do końca alokazje czy inne rośliny kapryśne, jakieś begonie bardziej kolekcjonerskie, mogą sobie tutaj dać radę. Tak więc właśnie zastanówcie się, czy na przykład w tym momencie jest dobry okres na kupowanie takich roślin. Jeżeli byłoby to lato, to myślę, że szybciej bym się pokusiła o niektóre okazy, bo oczywiście teraz już marzę o alokazji przepięknej i anturium. I o ile anturium może jeszcze zdecyduję się kupić, jeszcze tego nie wiem do końca, to chyba na alokazję się nie pofatyguję. Takie jest moje zdanie. Każdy może mieć inne, ale bardzo chętnie bym wysłuchała Was. Czy może już kupowaliście z jakichś stron zagranicznych i czy podzielilibyście się ze mną na przykład swoimi historiami na temat właśnie kupna. Czy jesteście zadowoleni, czy może nie do końca? Bo powiem Wam szczerze, że jak już zrobiłam ten pierwszy skok i jakby swoje mosty już tak przepaliłam, to trochę szukając gdzieś tam w internecie nowych okazów, no chce się więcej, tak? Ale jeszcze tutaj do mnie troszeczkę dochodzi zdrowy rozsądek, może trochę się jeszcze troszeczkę boję, tak więc czekam na Wasze opinie. I tak jak już mówiłam, ja sklep bardzo polecam. Link oczywiście do sklepu będzie w opisie. No i czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że film był pomocny i do zobaczenia w następnym odcinku za tydzień. Trzymajcie się. Pa!